Teraz jest rap o bułce. Była sobie bułka, bułka, która jadła kebaba, baba. A co ty robisz, robisz? Co ty masz robić, robić? Nagrywam, bo to, bo to lubię kiełbasy, kiełbasy z bułką oczywiście, biście, ale lubię jeść. Teraz rap o bułce. Parówko, czemu jesteś dobra? No czemu? No czemu? A czy ty nie lubisz dziadka? Twoja stara się zesrała. Twoja stara się zesrała na antenie T V mynie nyga, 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 nygus. Dziękuję za posłuchania filmiku. Pozdrawiam.
Ja również serdecznie pozdrawiam. Ja również. Ja również serdecznie pozdrawiam.
Dlatego nie wyszłem.
Czy ból kolana może powodować dyskopatię mózgu? Stop.
Kubełek K F C, tylko dzisiaj czternaście kawałków chrupiącego kurczaka. We wtorek, do widzenia.
Polecam.
Serdecznie polecam. Antoni również poleca.